Witam w trzeciej części Akademii Bezpiecznego Wynajmu. Dziś windykacja należności. Na początek troszkę skróconej teorii i prawa. Windykacja w znaczeniu dosłownym dochodzenie roszczeń, obrona konieczna, a nawet zemsta. Od czasów Cesarstwa Rzymskiego funkcjonowała instytucja prawna Rei Vindicatio, której zadaniem było dążenie do odzyskania rzeczy znajdującej się w posiadaniu osoby nieuprawnionej. Współcześnie windykacja to dochodzenie własności za pomocą środków określonych w obowiązujących przepisach prawnych. Wbrew niektórym opiniom, windykacja jest w pełni legalna i dopuszcza wszelkie działania nie łamiące obowiązującego stanu prawnego. Istnieją dwa podziały charakteryzujące czynności windykacyjne: miękka i twarda windykacja. Miękka windykacja jest standardowym procesem windykacyjnym, w tym, że windykatorzy są bardziej wyrozumiali i ulegli wobec dłużników. Miękka windykacja to także metoda stosowana przez Biura Informacji Gospodarczej, która rozpoczyna się od wysyłania wezwania do zapłaty. W Polsce działają obecnie następujące biura: BIK, Informator Krajowy Dłużników i Gospodarczy, ERIF, Biuro Informacji Gospodarczej, KRD, Krajowy Rejestr Dłużnika i ostatnim, najważniejszym w temacie naszych Akademii jest RDL, Rejestr Dzikich Lokatorów. Jeśli dłużnik nie spłaci należności, kolejnym krokiem jest wpis do prowadzonego przez Biuro Informacji Gospodarczej rejestru. W przypadku twardej windykacji windykatorzy posługują się o wiele bardziej poważnymi sankcjami prawnymi i moralnymi niż w przypadku miękkiej windykacji. Na przykład postępowanie sądowe, egzekucyjne, a nawet karne. Twarda windykacja dotyczy jedynie tzw. dłużników trudnych, którzy od dłuższego czasu opóźniają się z zapłatą. Jakie windykator czy firma windykacyjna ma narzędzia? Wpis do Biura Informacji Gospodarczej, wywiad gospodarczy, giełdy wierzytelności. Jak ma się prawo do praktycznych rozwiązań, szczególnie do ściągnięcia należności przysługujących z wynajmu nieruchomości? Większość ludzi macha ręką na tą kasę, ciesząc się z odzyskanej nieruchomości. Windykacja od najemców w sposób ugodowy jest praktycznie niemożliwa. Lokator po opuszczeniu naszego mieszkania wyprowadza się i nie mamy z nim kontaktu. Zdarza się, że właściciel czasami nie ma pełnych danych nawet swoich lokatorów. Tak jak w ostatnim odcinku mówiłem o zabezpieczeniu wynajmu poprzez weryfikację i umowę, tak teraz jest ta sama zasada. Przygotowujemy 80% swojego zabezpieczenia płatności i ewentualnej późnej ściągalności poprzez zabezpieczenie się przed Nie po fakcie lub w trakcie. To jest bardzo ważne i zarazem bardzo proste. Już mówię. Gdy podpisujemy umowę okazjonalną, warunkiem jest rygor poddania się dobrowolnej egzekucji z artykułu 777. W przypadku braku płatności lub niechęcia wyprowadzenia się. Rozszerzmy ten zapis u notariusza o zdanie. Dotyczy również należności nieuregulowanych wynikających z umowy wynajmu. Co zyskujemy dzięki takiemu zapisowi? Nie ponosimy kosztów za złożenie sprawy, pozwu do sądu. Nie chodzimy do sądu tłumacząc się, że była umowa, że lokator nie płacił, lokator nie przeciąga tej sprawy, nie może się odwoływać, przedłużać i nie przedłuża nam tego procesu. Gdy lokator nie płaci, wzywamy go do uregulowania. Brak reakcji? Natychmiast idziemy o klauzulę wykonalności do sądu, składamy wniosek do komornika, mamy nakaz zapłaty przyspieszony. Nakaz zapłaty na pieniążki, które nam należą się za wynajem. Pamiętajcie, te pieniądze wam się należą. Mamy wyrok nakazowy, który bez przedłużania, bez dodatkowych opłat jest ważny przez 10 lat. Tacy lokatorzy wcześniej czy później pójdą do pracy. Po kilku latach kupią sobie auto lub inną ruchomość, zapominając o długu. A wy będziecie mieli prawomocny nakaz zapłaty i komornik będzie pomału, ale sukcesywnie ściągał wasze należności. W umowie wynajmu okazjonalnego należy umieszczać osoby, które również zamieszkują, ponieważ umowę może podpisać jedna z osób, jeden najemca, ale niech wskazuje osoby z imienia, nazwiska i PESEL, które razem z nim będą zamieszkiwały. Wówczas taki nakaz zapłaty można zrobić rozszerzony o osoby korzystające z posiadania nieruchomości, dla której główny najemca nie płacił. Dobrym zabezpieczeniem płatności, co doradzamy naszym klientom w przypadku lokatorów o bardzo wysokim ryzyku, to jest poręczenie prawidłowej płatności poprzez osoby z rodziny lub bliskie danego lokatora. Taki zapis umieszczamy w umowie okazjonalnej i osoba poręczająca również poddaje się rygorowi z artykułu 777 w umowie. Wymienione te dwie zasady zabezpieczają nam płatność i szybkie jej ściągnięcie. Narzędziem dodatkowym, który właściciel sam może zrobić, z niego korzystać, jest umieszczenie potem dłużnika na giełdzie wierzytelności z najmu. RDL, Rejestr Dzikich Lokatorów prowadzi taką giełdę i można te długi wystawiać, sprzedawać. One są bardzo dobrze wypozycjonowane i umieszczane w różnych bazach, jak wcześniej mówiłem. Są to też działania mocno prewencyjne dla potencjalnego oszusta najemcy. Pokazujemy metody windykacji, które sami możecie stosować, nie wyręczając się firmami windykacyjnymi, które pobierają prowizję przed rozpoczęciem pracy. Powiedzmy, dług 30 tysięcy z najmu, biorą 10 tysięcy, wykonują swoją pracę przez miesiąc, półtora z efektem końcowym zerowym. A Państwo jesteście kolejne 10 tysięcy w plecy. Zachęcam, abyście sami Państwo to robili, wykonywali lub powierzali te działania firmom, które rozliczają się success fee, czyli po wykonanym zleceniu.
Na marginesie zlecenia negocjacji, a szczególnie windykacji, powinny być rozliczane po prawidłowo wykonanej pracy, bez żadnych zaliczek i zadatków. Podzieliliśmy się z Państwem powierzchownie, ale głównymi zasadami przy zabezpieczeniu najmu. Zainteresowanych pomocą oraz rozwiązaniami praktycznymi zachęcamy do wejścia na naszą stronę. Tam znajdziecie Państwo wzory umów oraz wzory innych niezbędnych dokumentów. Zapraszamy do udziału w naszej pierwszej odsłonie i dyskusji na żywo 10 marca o godzinie 20. Akademia Bezpiecznego Wynajmu. Serdecznie zapraszamy.